Dzień dobry, cześć i czołem moi kochani, witajcie wszyscy przeserdecznie ponownie w Heroesikach piątych się widzimy oczywiście standardowo. E, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za uprzednią aktywność tutaj tak dużą pod poprzednim filmem. E, także jeszcze raz zachęcam, jeśli wszyscy chcecie e, się znaleźć tutaj na naszych e, listach save'ów, jeśli chcecie być tutaj zapisani na, e, na wieki wieków <laughs> na tym kanale, to zachęcam was wszystkich przeserdecznie do tego, żebyście zostawili komentarz. To wtedy oczywiście ci tutaj nasi komentujący są wpisywani na listę, e, nie na listę, tylko na, na zapisy. Mm, po prostu waszymi tutaj nikami sobie nazywamy e, sejwiki w grze, słuchajcie. I to jest bardzo, bardzo fajne, tak mi się wydaje. No właśnie, wy macie <clears throat> no bo ochronę na magię, jest trochę sraka, no ale trudno. E, to pierwsze primo, drugie primo, standardowo zachęcam wszystkich do pozostawienia łapki w górę. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli to tylko zrobicie, e, więc zachęcam. Zachęcam was bardzo, bardzo serdecznie do tego. E, to jest drugie info, standardowo, ale dzisiaj się gubię, słuchajcie. Taki dzisiaj mam dzień z dupy trochę. Trochę słabo się też czuję. A zaraz muszę, słuchajcie, wychodzić z domu tak naprawdę, bo idę dzisiaj, słuchajcie, na koncert. Dzisiaj mamy sobotę, w sobotę właśnie idę na koncert. Pierwszy mój koncert od, wow, nie wiem ilu. Koncert pana e, Taco Hemingwaya e, we Wrocławiu na hali Stulecia. Także być może z kimś się będę tam widział. A jak nie, no to i tak mam nadzieję, że będę bawił się dobrze, ale po prostu czuję się tak, tak z dupy dzisiaj, słuchajcie, że tragedia, weźmy sobie eksperckie, że po prostu, słuchajcie, naprawdę tragedia, się czuję po prostu masakrycznie. No ale trudno, słuchajcie, jakoś trzeba żyć, nie? Jakoś trzeba żyć. Kontynuujemy czyszczenie mapy. Tutaj mamy wszystko. Dobra, no to chodźmy tych dupków pogonimy. Niski, sądzę, że na luzie sobie z nimi damy radę. No i tutaj Narkses śmigasz dalej po, po więcej jakichś tej pierdołek, po więcej jakichś rzeczy, które po prostu możemy sobie elegancko tutaj pokraść. Słuchajcie mnie, jest jeszcze kolejny temacik. Temacik ten zwie się taki, że to jest bardzo ważny dla mnie temat, na który powinien powstać osobny film tak naprawdę, a nie, nie tutaj, ale już sobie zaczniemy. Słuchajcie, uruchomiłem opcję wspierania na kanale. Uruchomiłem opcję wspierania na kanale, więc zachęcam, czy znaczy zachęcam. Jeśli ktoś po prostu wyraża taką ochotę, wyraża taką chęć, żeby gdzieś tutaj wesprzeć mnie, być, być patronem tego kanału, dokładać się niewątpliwie bardzo mocno do, do tego, żeby ten kanał się nam tutaj dalej rozwijał, to, to tak, to, to, to fajnie, byłoby mi bardzo, naprawdę bardzo miło, jeśli ktoś z was zechciałby, że tak powiem, wziąć w tym udział, to naprawdę będzie mi niesamowicie miło. No i też jeśli ktoś z was decyduje się na wsparcie kanału, no to, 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 to słuchajcie, nie będzie to dużym chyba zaskoczeniem, jeśli powiem wam, że e, zwyczajnie w świecie e, będziecie tutaj bardzo dużym wkładem dodanym właśnie dla, <clears throat> dla tego kanału, dla, dla tego wszystkiego, co się tutaj dzieje dookoła niego. Ojej, jak ty mało bijesz. dwieście sześćdziesiąt sześć, no ładuj tym, ale to i tak jakiś Ginas tutaj nam zdechnie, nie? Zaraz zobaczymy, czy, czy nie lepsze będzie cofnięcie sobie. Okej, jeszcze nie zdechł, o dziwo. No ale tutaj strzałka teraz w Gina trzy. Sporo, no dobra, już nie będę wczytywał, już się nie bawmy w takie rzeczy, po prostu idziemy. Tak, więc tak jak mówię, jeśli, jeśli ktoś zdecyduje się na wsparcie tutaj kanału, to będzie to dla mnie ogromną wartością dodaną. Też będę widział, że faktycznie no, są ludzie, którym zależy na rozwoju tego kanału. To jest fajne, bo, bo dzięki, dzięki, dzięki temu właśnie wsparciu no będę w stanie rozwijać kanał, rozwijać te produkcje, rozwijać moje pomysły. Odciąży mnie to też od innych, innych spraw, tak mam taką nadzieję. Będę mógł się tutaj poświęcić trochę bardziej już YouTube'owi, który ma pośpiech, ten ma pośpiech, to wywalimy ciebie. No i brak kontrataku, tak, no to zdecydowanie ciebie. Chociaż nie wiem, czy ten nie jest lepszy pod... A to zaraz zobaczymy. Yy, tak, no oczywiście jeśli chodzi o jakieś bonusy, yy, mamy cztery progi, cztery progi, najniższy dziesięć złotych, co wydaje mi się, że jest taką e, ceną, e, no nie, niezbyt wygórowaną. <laughs> W tych czasach dziesięć złotych to jest naprawdę niezbyt wiele, więc zdecydowałem się, że e, nie będziemy przesadzać, nie będę tutaj wrzucał od razu, wiecie, minimum sto złotych, e, tylko na spokojnie, nie? Na spokojnie, na luzaczku. E, wydaje mi się, że kto będzie chciał, to tę dyszkę nawet tutaj rzuci. E, jest, są oczywiście wyższe progi. E, opiszę wam po tak pokrótce, co to dają, bo oczywiście, e, oczywiście tam jest wypisane co nieco, że tam są jakieś te e, wcześniejszy dostęp do filmów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest do przedyskutowania. W zasadzie to wszystko polega na tym, że będziemy musieli po prostu sobie usiąść i e, porozmawiać ze sobą, jeśli takie osoby będą chętne, co, jak, wybierzecie sobie jakąś serię, wybierzecie sobie coś, co będzie tylko dla was. Nie, może przejdziemy sobie na Heroesy trzecie, na przykład tylko dla wspierających, można Heroesy szóste, zobaczymy jak to będzie wyglądało, tylko dla tych chętnych, którzy będą chcieli faktycznie, będą to oglądali, zobaczymy. E, to wszystko jest, tak jak mówię, kwestia dogadania się tutaj z wami na tym kanale. E, a co ważne, słuchajcie, co ważne, co takie najważniejsze, mm, to e, po pierwsze, wszystkie osoby wspierające będą na pewno znajdowały swoje miejsce w opisie filmów, w, e, e, nie tylko w opisie, ale i na banerze kanału i w informacjach kanału. Tam będą wypisani na pewno wszyscy patroni, którzy dokładają się do tego, żeby ten kanał mógł funkcjonować tak, jak funkcjonuje, nawet i lepiej. E, to jest pierwsze primo. Drugie primo, to jest coś, czego YouTube teoretycznie nie pozwala, no ale ja bardzo bym chciał, żeby jednak na to nam pozwolił ten YouTube. E, mm, sraka, no dobra. Żeby nam na to jednak ten YouTube pozwolił, e, bo słuchajcie, e, przy wyższych progach, ale i przy niższych, tylko że rzadziej, e, będę chciał robić takie losowanko. Oczywiście te wyższe progi, tam najwyższy jest za stówę chyba, to ma gwarantowane pewien, pewien suwenir ode mnie. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny suwenir, związany mocno z kanałem, ale i nie tylko, bo związany mocno z tematyką kanału. Więc tutaj mam, ale dałem dupy. Widzicie, jak się ustawiłem? No dobra, trudno. Więc tutaj mam ogromną nadzieję, że że, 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 że yy, wam to przypadnie do gustu. Jeśli ktoś kiedyś będzie miał okazję, okej, pewnie padnie Djinn, no. Jeśli ktoś kiedyś będzie miał okazję do tego, żeby przekonać się, co ja tam planuję, no to, to, to mam nadzieję, że będzie po prostu zwyczajnie w świecie zadowolony e, z tego, e, co, co gdzieś tutaj sobie wymyśliłem. E, okej. No, oczywiście więcej szczegółów możecie tam sobie znaleźć w zakładce po prostu wspieranie, jeśli ktoś jest zainteresowany tym tematem. E, I również pojawi się osobny film na ten temat. Dobra, już chciałem złoto, nieważne, z przyzwyczajenia. Dobra. Oczywiście pojawi się również osobny film na ten temat. E, spróbujmy to zrobić od razu. E, gdzie będę tam wyjaśniał co i jak, na czym to ma wszystko polegać. To jest spoko, to jest spoko. W gruncie rzeczy te trzy rzeczy są spoko, nie? To bym chciał chyba, to bym chciał. Tutaj sobie poczekamy, może to weźmiemy, może nie, zobaczymy. Ehm... Nie, na walkę z Władimirem się nam to nie przyda, bo przecież to są nieumarli. Chociaż to obniża szczęście czy morale? Jak szczęście, to jeszcze spoko. To jeszcze spoko, jak morale to gorzej. E, także no, jeśli ktoś wyraża ochotę, chęć wsparcia tutaj kanału, et cetera, e, wsparcia mnie, wsparcia tego, co robię. Poniekąd też, jeśli ktoś, komuś zależy na tym, żeby tutaj e, materiały na tym kanale były to coraz to lepsze i lepsze i żeby po prostu mm, przyjemnie wam się to oglądało. Jeśli już ktoś tutaj jest zdecydowany na oglądanie tego kanału, to jeśli ktoś chce, żeby tutaj po prostu zwyczajnie w świecie przyjemniej nam było, e, no to jak najbardziej e, zachęcam. Jeśli ktoś wyraża taką ochotę, to popieram, ale jeśli nie, to oczywiście nikogo tutaj nie nagabuję, nikt nie musi, no, easy. O, fajnie, tylko że nic nam z tego nie jest potrzebne. Totalnie nic. Eee, huh. <laughs> A z dyplomacji? Gdzie mam tutaj? Eee, aha, mogę iść. No to nie, to ja wolę iść w te boskie przewodnictwo. Albo w aury szybkości. Mhm. To ja potrzebuję dyplomację wziąć, to ja dałem dupy, że jej nie wziąłem wtedy. No okej, dobra, trudno. Aha. Mamy jeszcze jeden slot wolny. Możemy iść sobie w magię mroku. Możemy iść sobie w magię przywołania i spróbować bawić się w Feniksa.
No dobra, raczej z rzadka to biorę, no ale weźmy tym razem. Okej, dostaliśmy sobie jakiś tutaj, jakiś tutaj yy, ten. Mm. Coś, co myśmy tam dostali? Już zapomniałem. Implozję, przepraszam. Dzisiaj mówię wam, jestem totalnie wyjęty z życia, nie? Ja jeszcze boję się, co to będzie, jak ja będę jechał na ten koncert, przecież to ja umrę. Ja po drodze, słuchajcie, umrę. Dobra, no mamy magię przywołania, tak jak mówię. Zazwyczaj się tym nie bawię, więc, yy, więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie, nie? Wskrzeszenie tajemna zbroja. A, to nie było... Ej, mamy tam portal! Halo, mamy tam portal! Zajebiście, no dobra, fajnie. Mm, serio, kurwa. Dobra, nieważne. Szmaragdowe trzewiki. E, I wiecie co? Ale i tak nie mamy tutaj wampiryzmu, i tak nam nie siadł. No, oślepienie byłoby kurde fajne. No, nie jestem zadowolony, mam nadzieję, że mi ta tajemna wszechwiedza siądzie po prostu, no bo nie jestem zadowolony absolutnie. Z tego, jak to tutaj, słuchajcie, wygląda. My zdobyliśmy tego? Nie, nie zdobyliśmy. Myślałem, że ten klucznik nie jest broniony. Dobra, Nerkses, wracaj. Ty, zgarniaj sobie hajs. Pewnie, że tak dziesięć kloca, piech to mnie chodzi, jak się to mawia. I to chyba oznacza, że już nie mamy wolnego slotu, nie? Na umiejętności. No nie mamy. No okej, mamy osiemnasty level, to chyba tą portala jeszcze nie złapiemy, słuchajcie, bo tą portal jest chyba od dwudziestego poziomu, jeśli mnie pamięć nie myli. Rozbudujmy sobie zamek do końca. Całkiem sprawnie chyba poszła nam rozbudowa tego zamku, fajnie. No i zaraz będziemy mogli się zacząć bawić w kuźni artefaktów, no ale potrzebujemy dużo, dużo więcej zasobów, więc pozbieramy sobie tego trochę. Z tą portalem też będzie, słuchajcie, spokojnie o tyle, że yy, no będę mógł w każdej chwili wrócić do miasta, więc na pewno będzie dla nas bardzo, ale to bardzo komfortowe. Jest mi strasznie, strasznie gorąco tutaj dzisiaj. Jest na dworze dwadzieścia kilka stopni, ja muszę zamykać zawsze okna. To już kiedyś wam mówiłem na odcinku, że ja muszę zamykać wszystkie okna na chacie, jak siadam do nagrywania. Co ja kliknąłem? Czekajcie, chciałem sobie... E, tutaj. No. E, muszę zamykać sobie wszystkie okna, bo za oknem mam plac zabaw i nie dość, że wam to by bardzo zagłuszało materiał, to i dzieciaki by słyszały, jak tutaj czasem sobie bluzgam, więc... No jednak wolę dbać o młodzież. Co jest, kamerkę wywaliło? Halo. Co za tutaj... Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się odbywa? Mm, no wywaliło nam kamerkę. Czekajcie. <laughs> Trzeba to naprawić. No nie, tak nie może być. O B S Virtual Camera. Dobra, to nie chcemy tego. <laughs> Może tak zostaniemy do końca. Tak, odrzuć niezapisane zmiany. O, dzień dobry, wróciłem. Dobra, fajnie. Problemy techniczne. Wracamy do gry w takim razie. Jest, dobrze, już nic nie klikam. Dzisiaj jest masakra jakaś, słuchajcie, jest masakra. Co ja kliknąłem? E...
To jest jakiś przycisk, że to nam pokazuje te. No dobra, no nic, to sobie już tak dogramy, nie? Chyba że zapiszę rozgrywkę i wczytam, to zapiszę, bo nie wiem dokładnie, którym ja to kliknąłem. To zapiszemy. A przy okazji, mi się moja, e, ważna rzecz. E, ostatnio właśnie wykazaliście się sporą aktywnością, więc po kolei zapiszemy sobie tutaj na pewno pana mm, Skorpiona. Skorpion Girlfriend. Hehe, nie no, G F. Skorpion, Skorpion, dokładnie. Skorpionku, spytaliście mnie, czy będę oglądał wszystkie mecze na Euro dwadzieścia cztery. Oczywiście, że będę. Aha, miałem wczytać. Oczywiście, że będę oglądał, bo jest taka ciekawostka, jeśli ktoś się interesuje piłką nożną, sportem, et cetera. No ja jestem dużym fanem akurat. E, jestem dużym fanem i od dwa tysiące szesnastego roku, słuchajcie, nie pominąłem żadnego, nie. Dobra, to dogramy tak do końca i tyle. Nie pominąłem żadnego turnieju piłkarskiego. Żadnego, słuchajcie. Eee, w przeciągu właśnie tych iluś tam lat, nie? Także ja jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Mam nadzieję, że uda mi się podtrzymać tę moją formę jak najdłużej, słuchajcie. Eee, no i co? No możecie trzymać kciuki, <laughs> żeby mi się udało. Mam nadzieję, że będzie, będzie w pytkę. Także tak, owszem, będę oglądał, będę śledził, na pewno też często tutaj będą się pojawiały odniesienia do tego, mm, do tego właśnie, e, turnieju, do tego tematu tutaj na kanale. Mm. Nie, no dobra, sorry, to wolę to sprzedać. Przepraszam, ale jednak wolę to opierdzielić. Git. E, teraz tak. Siła bojowa armii wzrasta o milion po prostu. Dawaj was i was. No, teraz z pięcioma teksami, ulepszonymi rakszaskami tam naprawdę będzie fajnie. I zaraz będziemy mogli już sobie zamieniać jeszcze tych naszych strzelców na... Mm, strzelców, naszych magów na kolejnych, na tych magów bitewnych, nie? Dobra, przy okazji zbierzemy sobie trochę hajsu. Mm, tak, zbierzemy sobie trochę hajsu. Postaramy się zebrać cały przyrost, który aktualnie mamy do zebrania. To będzie ciężkie, ale przeprowadzimy jakąś wyprzedaż. Mam nadzieję, że się uda. Yy, I spróbujemy już ruszyć w podziemia, słuchajcie. To będzie dla nas bardzo ważne, bo tutaj jest dużo, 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 dużo dobrych rzeczy. Nerkses, wracaj jeszcze tutaj, zanim cokolwiek. Tak, dla nas to będzie bardzo dużo tam dobrych rzeczy na dole, e, które będą nam bardzo potrzebne do tego, żeby tutaj po prostu się porozwijać. Się zrespiliście? Tak, wy się zrespiliście. To był jakiś tydzień was? Nie wiem, nawet pominąłem to chyba. O! O! Proszę bez dżinów, proszę bez straty dżina. Ma. Dobra, ale też już mi wytłumaczyliście, jak one działają, więc ja już wam wszystko, wszystko wam już opowiem, wszystko wam opowiem. Otóż e, co trzeci atak w nie faktycznie e, trafia, ale to nie, nie dzieli się na staki. Nie dzieli się to na staki, a tak jak w poprzednim odcinku biliśmy się cudownie. Tak jak w poprzednim odcinku biliśmy się, słuchajcie, Z trzema stakami, to to, że ja w jeden stack nie trafiłem, w drugi stack trafiłem, to oznacza, że w trzeci na pewno trafię. Właśnie na tym to, słuchajcie, polega. E, tutaj dziękuję Tardaj za wytłumaczenie mi tego. Już wiem, jak to funkcjonuje wreszcie, po tylu latach grania dowiedziałem się, jak to funkcjonuje, więc dziękuję bardzo serdecznie. E, no i mam nadzieję, że więcej takich ciekawostek, takich podpowiedzi od Ciebie tutaj będę dostawał. Dobra, wbijaj w nie. Okej, pudełko, ale to spoko. Powinniśmy teraz chyba trafić. Cudownie, na prostej strzałce te pięć tytanów tutaj po prostu gniecie jaja. E, aha, ja chcę zobaczyć, czy ja mam tą portal, bo ja chciałem tutaj przyjść tylko po to, żeby spróbować dobić jakiś level. Ale jeśli mi siadł tam port... Jeszcze nie siadł. osiemnasty poziom, no dobra. Jakie mamy staty? No, do ataku sobie coś tam dorzucimy. E, chodźmy tutaj jeszcze, pobijemy tego dupka jednego, spoko. Zgarnij sobie to. Plus pięć siarki, całkiem przyjemnie. Muszę przyznać, całkiem przyjemnie. No i chowaj się tutaj, kolego. Coś tu mamy do kupienia? Nie, ty kupiłeś w końcu tę pierdołę? Mm, kupiłeś. Morale istot przeciwnika o dwa. Serio, to siedem tysięcy w dupsko wywaliłem po prostu. Ja pitole, no dobra, trudno. No dobra, no już sobie tam weźmiemy ten pierścień, tak, bo nic innego nie mamy. E, te siedem tysięcy to, słuchajcie, mógł być kolejny tytan dla mnie, nie? Dobra, trudno, nie, nie, nie zgadzaj się, ścigaj. E, aha, też z racji tego, że zaraz, słuchajcie, udaje się na ten koncert, słuchajcie, ważna rzecz. Dzisiejszy i jutrzejszy odcinek będzie krótszy, bo ja potrzebuję się dzisiaj nagrać na te dwa dni. Ehm, a zaraz wychodzę z domu tak naprawdę. Ponieważ jutro, czyli w niedzielę, muszę jechać do moich rodziców w związku z tą moją magisterką kochaną, cudowną, tematem po prostu tysiąca i jednej nocy, ciągnącym się od ho-ho. Dlaczego muszę jechać z tym tematem do rodziców? Ponieważ potrzebuję zgrać na płytę. Słuchajcie, na płytę C D. Mam gdzieś ją tutaj? Nie wiem, czy niektórzy już mogą nie wiedzieć, jak wygląda płyta C D. Mam ją jak wyciągnąć, czy nie? Będę miał. Niektórzy już mogą nie wiedzieć, jak wygląda płyta C D, więc ja wam pokażę, jak wyglądają płyty. Przepraszam, to jest płyta... Nie, no dobrze, C D-ROM. Proszę bardzo, tak wygląda płyta. W takim ładnym, eleganckim opakowaniu. W takim kartoniku papierowym, takim głównie. O, tak wygląda, tak wygląda, słuchajcie, płytka. To jest czysta płyta, czysta płyta yy, C D-ROM. Pięknie. Ją się wsadza do napędu, nie? Tutaj z-, kiedyś w laptopach było tak, że tutaj od boku się klikało, wysuwała się yy, napęd D V D C D, wsadzało się płytkę, chowało się i komputer sobie czytał elegancko pliki, nie? Później pojawiły się pendrive'y i chmura. <laughs> Także to taka krótka historia, oj, sorki, taka krótka historia technologii, ale wracając do mojej magisterki. Uczelnia wymaga ode mnie, żebym na płycie miał zgraną kopię właśnie, właśnie, właśnie mojej pracy magisterskiej. A to oznacza, że muszę zgrać ją właśnie tutaj na tę płytkę, bo tylko płyty przyjmują, niestety. Co jeszcze gorsze, Dobra, zrobimy inaczej. E, co jeszcze gorsze, słuchajcie, okazuje się, że jedynymi osobami, które znam, które posiadają jeszcze sprzęt z, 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 ze stacją właśnie na, z napędem na płyty, są moi rodzice, <laughs> więc jestem zmuszony, żeby do nich po prostu jutro pojechać, zgrać to i w poniedziałek już zamknąć temat mojej magisterki. E, oczywiście powiecie, że są przecież zewnętrzne napędy, halo Maciek, możesz sobie spokojnie zewnętrznym napędem to zgrać, tylko problem jest taki, o, ja wam pokażę, ja wam wszystko pokażę dzisiaj, wszystko wam pokażę. To jest zewnętrzny napęd, napęd, nie wiem, czy to będziecie widzieć, tu jest napisane D V D ROM, Compact Disc Rewritable Ultra Speed, tak jest tutaj napisane. Jest fra-, fragile na drugiej stronie, czyli żeby tym nie rzucać i nie napierdalać o ścianę, bo się zepsuje. I słuchajcie, mam sobie ten napędzik elegancko, mówię, fajnie sobie zgram wszystko, będzie elegancko, fajnie, w ogóle super, cieszę się. No ale niestety mi się okazało się, że co? Że gówno. Że e, nagle mój laptop przestał czytać w ogóle e, ten napęd, mimo że kiedyś nie miał z tym problemu. E, nie pokazuje mi go w ogóle jako, mm, jako, jako napędu dostępnego mm, do... No w ogóle go nie pokazuje, nie pokazuje tylko, że jest podłączony dysk zewnętrzny i to jest koniec. I nic więcej się z tym nie da zrobić, więc no niestety no e, wyruchczyli mnie fest i tyle, nie? A my teraz idziemy Mahirem wydupczyć fest trochę gnoi w podziemiach. Więc przechodzimy sobie w tym momencie do czyszczenia już podziemi i będziemy powoli udawać się w kierunku tej wyspy zielonej, którą teraz widzicie na lewo od nas, czyli na zachód od nas. Będziemy się tam powoli udawać, tam zmierzać. No i zacząć tam łapać trochę, trochę dobrych rzeczy, mam nadzieję. Przede wszystkim tam było dużo, dużo do poczyszczenia. Okej, to są jacyś magusi, magusi, niski, wiele. Was akurat ścigać nie chcę, bo wy mi zrobicie duże straty. Mimo nawet dużej armii, którą posiadam. Okej, tu jest jakieś oczko, spoko, jakieś Cerbery, coś tam innego. Dobra, okej. No, wbijamy się teraz tutaj w was. Tak, was możemy jak, jak najbardziej ścigać. Fantastycznie. Wbijaj tutaj. Oddajemy turę. No, teraz turki będą szły szybko, bo już w zamku mamy wszystko rozbudowane. Ten Narkses też nie ma co tutaj biegać za nami. Spokojnie, Mahirem sobie tutaj będziemy latać, zgarniać co nasze, wbijać expa. To najważniejsze, bo potrzebujemy mieć tam portal, więc też mam nadzieję, że niedługo nam się uda tutaj wbić ten dwudziesty poziom. Nie, ale patrzcie, jak ta dyplomacja dobrze działa, nie? Nie, ja w ogóle nie mam dyplomacji chyba, to co oni się tak do mnie przyłączają? Teraz dyplomacja, dobra, i teraz dyplomację chcę wziąć, zdecydowanie. E, dobrze wiecie czemu. Dobra, hajsiwo nam już nie jest aż tak potrzebne, więc chciałbym pójść trochę w to, e, w to, czyli w doświadczenie. No fajnie, patrzcie, mamy już plus jeden do parametrów.
No, bo już mamy trzy T. Mm, trzy, trzy, trzy z zestawu. E, aha, ja miałem ruch jeszcze. No dobra, srał to pies. Co tu są za gnoje? A, to są znowu te pierdki krasnoludzkie. No dobra, to idziemy w krasnoludzkie pierdki. Pierdy. Wbijamy w was, ścigamy, pogromcy, super. Nie, no ale bez przesady, kurwa, nie róbmy sobie jaj, panowie. Dobra, jest gównianie ustawiony Rakshas, ale to nic nam nie przeszkadza, bo takich rozstrzelamy, zanim oni tutaj podejdą, nie? Ładuj w gnoja. Super. Fajnie. Walisz po tytanie, walisz po tytanie. Trzeba cię przepozycjonować koniecznie. No ale i tak, tutaj zaraz wjeżdża Mahir, dwieście obrażeń, czy tak on nakłada hopie. dwieście dziewięć już nawet, wbijaj. Balista, jebut, fajnie. No i Titan już po prostu tutaj morduje, nie? No Tytan jest yy, kozakiem. Tytan jest kozakiem. Już mamy ich siedmiu i oni naprawdę mega, mega robotę robią, a będzie, będzie jeszcze, słuchajcie, lepiej. Dobra, dawaj tutaj. Magiczny kryształ, okej, może być to nawet przydatne, słuchajcie. Nie będę ukrywał, że to może być nawet przydatne. Dobra, wbijaj w miśki, bo miśki też są łatwe do naklepania. E, miśki też są łatwe do naklepania. Aha, i tu będzie ten strażnik graniczny czerwony. Dobra, okej, to też jest bardzo wpytka, muszę wam przyznać, to też jest bardzo, bardzo dobre, że on tam jest. Dobra, okej. Nie, no, no panowie, no ja się cieszę, że wy chcecie tutaj walczyć u mojego boku, ale bez przesady. Ale moi kochani, mamy już dwadzieścia trzy minutki, więc my sobie w tym momencie zapisujemy rozgrywkę. Eee, I moi milusińscy, jak już sobie zapisujemy rozgrywkę, to pan Marcel. Marcel mm, Rerich. Dzień dobry. Eee, za pytanie mnie o... Wow, co ja zrobiłem? Co ja dzisiaj klikam? Ja pierdzielę, nieważne. Za, za to, że jesteś chętny do oglądania większej ilości Heroesów tutaj na kanale. Spytaj się, czy będą w planach kolejne części gry, ale na to pytanie odpowiedź poznacie już jutro. Trzymajcie się, cześć.